Rozmawiamy z Danielem Jacobem Dali, y, polskim projektantem rezydującym na Ibizie. Dlaczego Ibiza?
Dlaczego? To taka wielka przygoda. Na pewno e, takim walorem, że się przeprowadziłem, to była pogoda. Wcześniej mieszkałem w Anglii, gdzie było mało słońca i stwierdziłem, że Ibiza będzie najlepszym rozwiązaniem. Zupełnym przypadkiem oczywiście wyszła Ibiza, ale dlatego, że tam jest pogoda, ciepło, słonecznie i dużo lepiej i optymistycznie się żyje, to wybrałem Ibizę.
Mhm. Y, oceniasz dla Super Expressu, tak?
Tak.
Y, polskie gwiazdy. Jak tak ogólnie je oceniasz?
E, raz dobrze, raz źle. Zależy. Według mnie mm, przede wszystkim czasami ktoś stara się zbyt e, pokazać siebie przez strój i wtedy właśnie nie wychodzi. Ale ogólnie jest dużo lepiej niż kiedyś na pewno. Jest większy dostęp do fajnych ubrań, e, ludzie latają po świecie, gwiazdy polskie również, w związku z tym naprawdę e, jest dużo lepiej niż było.
Mhm. Najlepiej ubrana polska gwiazda?
Em, może Edyta Górniak, em, Kożuchowska, mm, Socha. Czasami się uda coś tam Dodzie ubrać fajnie, chociaż nie podczas ostatniego Fashion Weeku w Paryżu, gdzie wyglądała tragicznie.
No, pisali różnie.
Tak, ale na przykład dzisiaj jest zestawienie znowu najgorzej e, ubranych e, polskich gwiazd e, w tym roku już, czyli w st- dwa tysiące szesnastym i Doda się znalazła przez swoje stylizacje w Paryżu właśnie, więc e, ktoś tam podziela moje zdanie.
Mhm. Y, niedługo lecisz do Nowego Jorku, tak?
Tak, w niedzielę.
Y, co będziesz tam robił?
E, Przede wszystkim lecę, bo jest Fashion Week w Nowym Jorku, czyli to jest dla mnie takie dużo bardziej ekskluzywne niż na przykład Paryż czy Milan, dlatego że przede wszystkim jest po drugiej stronie oceanu, gdzie e, pokazuje się wiele, wielu projektantów z całego świata, jak na przykład, nie wiem, Hongkong, e, Japonia, e, Australia nawet, e, Bliski Wschód, Daleki Wschód. I to jest takie ciekawe, że można zobaczyć taką modę, której nie zobaczę w Paryżu czy e, w Mediolanie.
Mhm. Twoje największe osiągnięcie?
E, Podejrzewam, że jest ich kilka, takie bardzo moje personalne i osobiste, związane też z modą, to na pewno poznanie e, i zaprojektowanie projektu dla Joan Rivers.
Mhm.
E, To jest jedna ze starszych e, mm, kobiet komików na świecie, która niestety zmarła rok temu. E, Zaprosiła mnie do Los Angeles na nagranie swojego programu Fashion Police i uważam to za taki mój osobisty duży sukces i mm, dlatego, że e, przeszliśmy na taką bardzo stopę przed jej śmiercią, na taką relację przyjacielską, czyli to nie, był, nie była tylko praca i klient, ale e, naprawdę się zaprzyjaźniliśmy i mieliśmy fajną relację przez ten czas, kiedy się znaliśmy.
No właśnie, poznałeś mnóstwo gwiazd z całego świata.
Tak.
Kogo między innymi?
Em, no było ich na pewno sporo, a takie nazwiska, które każdy będzie znał, to
Czy kogo miałeś okazję stylizować, ubierać?
e, za granicą to była Paris Hilton, Naomi Campbell, o której chyba już każdy słyszał, jeżeli gdzieś tam wygoogluje moje nazwisko.
Mhm.
E, kto tam jeszcze? No była Joan Rivers, e, był model, e, model River Piperi, były chłopak e, Paris Hilton, bardzo fajny, który sobie dobrze radzi. E, kto tam jeszcze był? Było tego sporo. E, inny model Maximiliano Patanech, o ile nie wiem, pamiętam to konkretnie jego nazwisko, nawet brał udział e, w sesji zdjęciowej dla Vistuli w Polsce.
Mhm.
E, jest z Argentyny, mamy bardzo fajny kontakt, dla niego też projektowałem. W Polsce też było kilka osób, ale takim e, fajną osobą do współpracy był na pewno Michał Szpak, bo jest bardzo otwarty i można wiele rzeczy zaprojektować i on się za to zgodzi, żeby to ubrać, a nie każdy e, przyjmie taki projekt.
Często kapryszą?
Mm, mm, zależy. Są, no oczywiście są gwiazdy, ale w tym środowisku uważam, że jest tak, że już jak się jest chwilę, tak jak ja, ileś tam lat, to można, to człowiek wie dokładnie, do kogo nie uderzać, a do kogo uderzać. Jak są takie osoby, które em, są ciężkie do współpracy, to my o tym wszyscy wiemy w gronie projektantów, stylistów, makijażystów i raczej się unika takich osób.
Poznajesz y, gwiazdy, ale poznajesz też projektantów z całego świata. Jak względem nich oceniasz polskich projektantów, polski rynek mody?
Mm, to jest tak samo jak pytanie, które odpowiedziałem, to jest, to jest tak samo jak na pytanie wcześniej, które odpowiedziałem względem em, jak jest w Pols- polskie gwiazdy, czy się ubierają dobrze?
Mhm.
Tak, dużo lepiej i tak samo jest z projektantami, jest lepiej niż było. Em, jak mam ocenić takich... Kurczę, Zień kiedyś był bardzo fajny, aczkolwiek jego historia pokazuje, że nie zawsze sukces idzie w parze z kolejnym sukcesem. Więc um, kurczę, projektantów, których ja akurat miałem okazję poznać, to są projektanci, którzy są na rynku po czterdzieści pięćdziesiąt lat, typu Cavalli na przykład, więc zupełnie ciężko mi jest porównać ich pracę do kogoś od nas z Polski, bo raczej nie ma u nas tak projektantów z takim zasobem, z takim stażem pracy.
Mhm. A najlepsza projektantka, projektant
Na świecie czy w Polsce?
w Polsce?
Bardzo fajne ma rzeczy Przetakiewicz, Gosia Baczyńska. No i z kobiet to chyba było na tyle.
Mhm. Może zdradzisz, z kim, kogo będziesz miał okazję niedługo ubierać? Masz jakieś plany?
Tak, ale raczej nie, jeszcze nie, znaczy nie wiem, czy to będzie akurat ubieranie, ale pracuję nad takim Nad pewnym programem. Na razie to będzie program na kanale YouTube. Będzie to kanał modowy, w którym będę ja brał udział i różne gwiazdy. Zdjęcia do tego ruszają, jak wrócę ze Stanów na początku marca. Dzisiaj mam ogólnie spotkanie z jedną piosenkarką, z którą będziemy ustalać cały scenariusz tego. To będą takie krótkie filmiki od pięciu do dziesięciu minut na początek, gdzie będę przedstawiał jakby mm, ubiory gwiazd i zaglądał, co mają w szafie i nie tylko.
Yy, wracasz jeszcze do Polski?
E, oj, na stałe.
Tak na stałe? Bo na razie wiem, że latasz po świecie cały czas.
No właśnie.
I wracasz na Ibizę, czy myślisz o powrocie do Polski?
E, tak, wracam pod koniec marca na Ibizę. Mm, I będę się tam przygotowywał do mojego jesiennego pokazu, który będzie w Warszawie. E, a wolę to robić na Ibizie, dlatego że mam tam dużo więcej możliwości, inspiracji i e, życie płynie trochę bardziej powoli niż na przykład w Polsce czy w Warszawie. W związku z tym mam więcej czasu dla siebie i dla swoich, dla swoje obowiązki, plany, więc na razie Ibiza.
No właśnie, ostatni twój pokaz był w Krakowie.
Tak.
Dlaczego Kraków?
Przede wszystkim chciałem, żeby podczas tego pokazu były osoby mi bliskie, moja rodzina, moi przyjaciele, którzy nie każdy z nich by podróżował do Warszawy na pokaz i przede wszystkim zakochałem się w miejscu, w którym odbył się mój pokaz, więc to był też taki główny aspekt, który przeważył, że to będzie Kraków.
Hmm. W jakim miejscu?
To było Muzeum Historyczne Miasta Krakowa Celesta, w samym centrum miasta Krakowa. Piękne wnętrza i pasowało idealnie do kolekcji, jaką stworzyłem i dlatego tam się też odbył między innymi.
A jeszcze opowiedz coś może o swoich początkach. Jak to się stało, że teraz jesteś w tym miejscu?
Jak to się stało? Więc na pewno początki. Początki moje na pewno sięgają, kiedy byłem bardzo mały i zawsze chciałem spełniać swoje marzenia, podróżować, bywać w świecie mody i tak krok po kroku spełniałem to marzenie, bywając, podróżując najpierw z rodzicami, potem jak byłem starszy sam, ze znajomymi w różne miejsca świata i ludzie mnie bardzo inspirowali do tego, aby tam wracać, tworzyć modę i chciałem bardzo widzieć swoje kreacje na ludziach. Chciałem im sprawiać przyjemność, stworzyć e, projekty, w których ktoś się będzie dobrze czuł i które będą miały swoją historię. Dlatego kupuję materiały na całym świecie, podróżuję, zbieram różne resztki materiałów, łączę w jedność i jakby przekazuję historię poprzez swój projekt, w której ktoś potem chodzi.
Ciężko było do tego dojść? Czy traktujesz to jak przyjemność, tą pracę?
Na pewno jak dużą przyjemność, dlatego że robię to, co lubię.
Mhm.
E, aczkolwiek było ciężko, jest ciężko. To nie jest tak, że ja każdego dnia się budzę i e, jestem naj, najszczęśliwszą osobą na świecie, bo tak samo mam swoje życie, problemy i różne sytuacje.
E, Ale na pewno jestem dużo bardziej szczęśliwszy od momentu, e, kiedy wiem, co chcę robić i mi to wychodzi.
Dobrze, to życzę sukcesów dalszych i mam nadzieję, że spotkamy się za jakiś czas i będziemy mogli usłyszeć jeszcze więcej.
Dobrze, dziękuję serdecznie i bardzo pozdrawiam.
Dziękuję.